Drodzy jachtomaniacy, jesteśmy na kolejnym polskim stoisku. Tutaj na tych targach w Düsseldorfie. Język polski przoduje, polscy producenci, polskie stocznie, jest nas tutaj naprawdę dużo. W dniu dzisiejszym zaprezentuję Wam dwie jednostki, 10-metrowe motorówki. Po mojej prawicy znajdziecie wersję V10 Cabin i jest to światowa premiera tej jednostki tutaj w Düsseldorfie, a po lewej stronie V10 Top, również 10-metrowa motorówka. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Ta łódź, czyli ta wersja V10 Top, zdobyła uznanie poprzez osiągnięcie finału w prestiżowym konkursie Best of Boats 2024 oraz była również finalistą konkursu Motorboats Awards 2025. Zobaczcie tutaj, kochani, mamy dodatkowe możliwości wykończenia tego jachtu. Ten akurat wyposażony jest w tą wersję. Ona w dotyku przypomina skórę, ale nie jest skórą. Na pewno się dowiem, co to jest za materiał, bo w dotyku jest bardzo przyjemny. Virtue Yachts to renomowany polski producent luksusowych jednostek pływających. Wprowadza na rynek dwie nowe przełomowe motorówki V10 Top i V10 Cabin. Te 10-metrowe modele zadebiutowały podczas światowej premiery w 2024 roku, zachwycając zarówno entuzjastów motorówek, jak i profesjonalnych żeglarzy. Virtue Yachts ponownie udowadnia, że doskonałość w projektowaniu i dbałość o detale mogą iść w parze z nowoczesnymi technologiami oraz wyjątkowym stylem. Współpraca z renomowanymi projektantami zaowocowała stworzeniem łodzi, które są nie tylko funkcjonalne, ale również wizualnie spektakularne, co osobiście potwierdzam. Konstrukcja obu modeli inspirowana jest nowoczesnym minimalizmem z nutą sportowego charakteru, co wyróżnia je na tle konkurencji. Kluczowe różnice między tymi dwoma jednostkami V10 Top i V10 Cabin. V10 Top to otwarty model, idealny do codziennej wycieczek i letnich rejsów, z przestronnym pokładem przystosowanym do spędzenia czasu na świeżym powietrzu. V10 Cabin natomiast, który ma tutaj światową premierę, oferuje zamkniętą kabinę dostosowaną do dłuższych podróży, zapewniając komfort w różnych warunkach pogodowych. Kochani, jesteśmy na stoisku Virtue Yachts od polskiego producenta. Przedstawiam Wam Karola, który jest reprezentantem marki Virtue Yachts i za chwilę nam opowie tutaj troszkę więcej o tej jednostce. Cześć, Karol.
Jasne. Cześć.
Cześć.
Virtue Yachts jest trzyletnią stocznią. Jeżeli chodzi o lokalizację, mieścimy się w Giżycku i tam wytwarzamy nasze łódki.
Powiedzmy tutaj troszkę o modelach, jakie Wy prezentujecie, jakie oferujecie w swojej ofercie.
Pewnie. To, co za chwilę obejrzymy, to łódki Virtue V10 Top V10 Cabin, które mają około 10 metrów, dokładnie 9,9 i około 3 metrów, jeśli chodzi o ich szerokość. Są to łódki generalnie dzienne, jeśli chodzi o model Top, ze względu na to, że V10 Cabin jest po prostu najcięższym modelem z całego zakresu V10, no to mówimy tutaj o prędkości rzędu 50 węzłów, tak?
Wow.
Jeśli chodzi o łódki Top i Open, no to tutaj jeśli chodzi o wyposażenie, czy też napęd silnikowy w rzędu 600 koni mechanicznych, no to mówimy o prędkościach rzędu 57, nawet 60 węzłów, także to jest naprawdę bardzo duża prędkość, którą możemy się pochwalić. Są to zdecydowanie jedne z szybszych lub, nie boję się tego powiedzieć, najszybsze łódki w segmencie.
Jeśli podoba Ci się to, ile serca wkładam w każdy materiał przygotowany dla Ciebie, masz możliwość postawienia mi pysznej kawy, która da mi odpowiedniego kopa do nagrywania kolejnych kreatywnych filmów dla Ciebie. Link w opisie filmu. Buy Coffee. Dziękuję. Razem z Karolem przechodzimy sobie do drugiej jednostki bez kabiny, czy to jest V10 Top, prawda?
Tak jest.
Powiedz może tutaj, jakimi silnikami dysponuje ta jednostka?
V10 Top, który pokazujemy w tym roku w Düsseldorfie, jest wyposażona w dwa silniki zaburtowe Yamahy o mocy łącznej 600 koni mechanicznych. Jest to bardzo duży zasób mocy, umożliwiający bardzo duże przyspieszenie, no i osiągnięcie prędkości maksymalnej rzędu 57 węzłów.
No, pamiętajmy, że to jest dosyć lekka łódka, 10-metrowa, więc to są naprawdę mega wysokie parametry techniczne takiej łodzi.
Tak.
Dobrze, wejdźmy sobie może na pokład i zobaczymy, co oferuje tutaj nam rufa.
Pewnie.
Powiedz, Karol, proszę, co mamy tutaj na podłodze? To jest tek?
Na wystawionych na tych targach dwóch łodziach mamy inne poszycia pokładu. Materiały tutaj wykończeniowe, które zostały użyte, no to na tej łódce, na której stoimy, jest to pianka pokładowa, powiedzmy typu SeaDek, natomiast to, co znajduje się na łódce kabinowej, jest to FlexiTeak.
Okay.
Czyli pokazujemy tym, że jesteśmy na tyle elastyczni, że przy takiej produkcji, powiedzmy, półcustomowej bardziej nasze łódki należy utożsamiać z produktem produkowanym pod życzenie klienta, aniżeli produktem masowym. Jest to Tak jest.
Czyli takie indywidualne podejście.
Bardziej jest to produkt butikowy, gdzie stawiamy na różnorodność w zakresie kolorystyki kadłubów, różnorodność, jeśli chodzi o materiały na materace, czy różnorodność kolorystyczną, jeśli chodzi o materiały na pokładzie.
W tej chwili, tak jak opowiadałeś poza kamerą, firma dysponuje modelem V10 w tych trzech odsłonach, ale słyszałem, że marka się też rozwija i w przyszłości będzie można się spodziewać nowych modeli.
Mhm. Tak jest. Tak, to prawda.
Czy nam możesz zdradzić parę kwestii tutaj z zaplecza rozwoju firmy?
Oczywiście, oczywiście. Tak naprawdę naturalną drogą rozwoju jest powiększanie swojego portfolio produktowego i jeżeli chodzi o model V10, który w tym momencie już dysponuje trzema niezależnymi łódkami, trzema dedykowanymi w zasadzie pod różnych klientów, pod różne akweny i różne, powiedzmy, różny temperament pływania, no to pamiętajmy o tym, że też mamy w zanadrzu już zaprojektowaną łódkę większą, bo przeszło 14-metrową, także myślę, że ona również spotka się z bardzo ciekawym odbiorem naszych klientów.
Kiedy będziemy mogli się spodziewać debiutu 14-metrowej?
Tak naprawdę, jeśli chodzi o projekt, no to mamy już wszystko rozrysowane na papierze. Jest to też uzależnione od tego, w jaki sposób dostępne modele będą się sprzedawały. Wierzę, że bardzo dobrze. W związku z czym myślę, że pierwszego modelu możemy się spodziewać, powiedzmy, na przełomie tego i następnego roku.
Okej, niczego nie obiecujemy, ale trzymamy kciuki za rozwój tej polskiej stoczni, a my oglądamy dalej tutaj Virtue V10 Top. Karol, moją uwagę zwrócił ten materiał, z którego wykonane są kanapy. Ja mam wrażenie, że to jest skóra, ale to nie jest skóra, prawda?
Nie, to nie jest skóra, to jest materiał z branży marine dedykowany do obszywania materacy stosowanych na łódkach.
Co to jest za materiał? Okej. Zapewne odporny na wodę, na sól.
Promienie słoneczne, na powiedzmy to, co wydostaje się z ptaków.
Okej. <laughs>
Więc jak najbardziej jest to materiał bardzo wytrzymały i bardzo dobrej jakości.
Aha. Czyli odporny na ogólne warunki atmosferyczne. Wspominałeś też, oczywiście to wam też za chwilę pokażemy, że tutaj ta część rufowa jest modyfikowalna, czyli z tej części możemy zrobić zarówno materac poprzez obniżenie tego stołu do dołu, ale również takie siedzenia, kanapy zwrócone w stronę kierunku poruszania się łodzi, prawda?
Dokładnie. Oprócz tego, co już wspomniałeś, oparcie ma możliwość obrócenia w taki sposób, ja może to zademonstruję, że mechanizm, który je tutaj ustawia czy też blokuje w pozycji pionowej, należy uwolnić.
Jasne.
Podnosimy i obracamy, blokujemy.
Mhm. I rozumiem, że analogicznie z tą samą drugą kanapą, prawda? I
To znaczy w tym momencie w zasadzie już wszyscy pasażerowie mogą podróżować z twarzą zwróconą kierunkowi jazdy.
w kierunku tak. Mhm. Ale tamta druga kanapa ma również możliwość przestawienia oparcia w stronę rufy, prawda?
Ona ma możliwość... Tak, jak najbardziej. Natomiast częściej w związku z tym, że wizualnie klienci preferują patrzeć na wodę aniżeli na silniki, więc po prostu nie jest to...
Najczęściej używają tą pozycję tego siedzenia, co jest absolutnie zrozumiałe.
Tak jest. Mhm.
Możemy zwrócić uwagę też na te cup holdery, które są fajnie schowane w kanapach po lewej, prawej stronie.
Mhm.
Tutaj trzy na stoliku.
Mhm.
Mi się rzuca w oczy i po obejrzeniu tych kilkudziesięciu łódek tutaj na tych stoiskach, ta biel, jasność, jaka bije z wewnątrz tego jachtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest przez te białe, jasne obszycie, ale zarówno ten, jak tamten model są takie jasne, przejrzyste i sprawiają wrażenie ekskluzywności.
Mhm. Z pewnością. Wielu z naszych klientów ma sporą fantazję, jeśli chodzi o dobór kolorystyki na swojej łódce i tak jak już wspomniałem, no, to nas wyróżnia na rynku, że u nas można wybrać bardzo dowolny kolor na przykład tapicerki czy też pokładu i możemy tutaj naprawdę puścić wodze fantazji i wyróżnić się na wodzie, co wielu klientów robi.
Poprzez to wnętrze, tak? Czyli macie tutaj, szanowni państwo, szeroką paletę wyboru, jeżeli chodzi o wyposażenie, wykończenie wnętrza, ale mi osobiście ten jasny kolor bardzo przypadł do gustu. Wygląda to mega ekskluzywnie. Dodatkowo nie należy się martwić ubrudzeniem ewentualnym tych siedzeń, bo tak jak Karol wspomniał, jest to odporne na warunki atmosferyczne. Wspominałeś, Karol, też o specyficznym sposobie wytwarzania kadłuba tego modelu, jak i tego kabinowego.
Proces budowy V10 odbywa się przy zastosowaniu technologii infuzji próżniowej. Analiza interakcji między strumieniem wody a łodzią umożliwia szwedzkiej firmie Pitstep zaprojektowanie kadłuba, która otacza linię wody tak zwanymi deflektorami. Deflektory wykorzystują energię strumienia wody, przekierowując ją w dół i do tyłu, zmniejszając opór o 10 do 30% i zwiększając przyspieszenie o 20 do 50%. Jednocześnie hałas powodowany przez wodę napierającą na kadłub jest znacznie zredukowany. Technologia ta zapewnia bardziej stabilną jazdę i niższe spalanie paliwa w porównaniu z konwencjonalnymi kadłubami. V10 posiada aż 4 takie deflektory Pitstep. Chcę dać Ci mikroradę. Jeśli chcesz kupić nowy sprzęt elektroniczny lub AGD, to nie rób tego. Przynajmniej teraz. Nie marnuj bezsensownie pieniędzy. Najpierw przetestuj i wypożycz sprzęt, którego potrzebujesz. Jest to bardzo wygodne, proste, praktyczne i bezpieczne rozwiązanie. Taka platforma jak chociażby Polskie Plenty ma gigantyczny wybór sprzętu i łatwy proces zamawiania oraz zwrotu. Z moim kodem afiliacyjnym i kodami rabatowymi, które zamieszczę w opisie filmu, będziesz miał aż 15% rabatu. Szanuj swoje pieniądze i zajrzyj na ten fenomenalny polski startup Plenty już teraz.
Powiedz mi jeszcze, Karol, proszę, ile osób może tutaj nocować, a ile osób można tutaj przepłynąć, że tak powiem w cudzysłowie?
Jasne. Jeżeli chodzi o łódkę V10 w wersji top, certyfikowana jest ona do 10 osób, więc możemy jak najbardziej 10 osób zaprosić na pokład i w 10 osób się poruszać tą łodzią.
A jeżeli chodzi o nocleg?
Jeśli chodzi o nocleg, pamiętajmy o tym, że jest to łódka dzienna, więc nie każdy będzie spędzał noc na takiej łodzi. Niemniej mamy taką możliwość, ponieważ jest ta łódka wyposażona w kabinę, o której za chwilę może też nieco więcej opowiemy.
Super. Jak na taką jednostkę codzienną, bardziej o charakterze sportowym, ta dodatkowa możliwość nocowania, no to jest zawsze fajna wartość dodana do takiego typu łodzi. Jesteśmy w części sterowej. Ponownie widzimy tutaj te fajne białe materiały wykorzystane na siedzeniach dla sternika, logo na podnóżku. Fajnie to wszystko stylistycznie współgra. Powiedz proszę, czy wy projektujecie tą łódź w Polsce, czy macie jakieś studio zewnętrzne, włoskie, bo to wygląda jak projekt jakiegoś dobrego włoskiego projektanta.
Dziękuję. Rzeczywiście łódka na pewno rzuca się mocno w oczy. Mamy doświadczenie i informacje od naszych klientów, że wielokrotnie, gdy cumują w marinie, czy też udają się w rejs, zwracają bardzo mocną uwagę na siebie i użytkownicy innych jednostek machają do nich i z dużym uśmiechem przyjmowana jest ta łódka.
Zwracają uwagę, nie? Te łodzie.
Podpływają nawet do właścicieli V10, pytają, gdzie Te łodzie są produkowane, ponieważ no, z dużym zainteresowaniem śledzą łódkę, która tak przyciąga uwagę.
Czyli powiedzmy, to jest w 100% polski projekt?
Jest to projekt, który wyszedł spod ręki dobrze znanego w branży polskiego projektanta. Niemniej, jeśli chodzi o rozszerzenie tutaj naszej linii produktowej, współpracowaliśmy również ze skandynawskimi projektantami, a jeśli chodzi o łódkę większą, czyli tą, którą zaprezentujemy, tak jest, no to tutaj posiłkowaliśmy się już bardzo znanym projektantem, doskonale znanym w świecie boatingu.
Być może w przyszłym roku. Jak widzimy, tej łódce tutaj, chociażby w tej części sterowej, niczego nie brakuje. Powiedzmy proszę, jakie tutaj mamy wyposażenie. Widzimy dwa ogromne plotery, oczywiście ster strumieniowy, prawda?
Mhm. Jak najbardziej.
W co jest jeszcze wyposażona ta łódka tutaj?
Mhm. Mamy tutaj do czynienia ze specyfikacją, którą wybrał klient, ponieważ tak jak już kolega wspomniał, tuż po zakończeniu wystawy w Düsseldorfie ta V10 w wersji top wypływa w rejs na statku, będzie płynęła do Stanów Zjednoczonych, więc mówimy tutaj o egzemplarzu, który został zbudowany w oparciu o preferencje konkretnego klienta. Konsola zawiera m.in. joystick Yamahy, który umożliwia bezpieczne cumowanie, tudzież manewrowanie w porcie. Oczywiście tutaj manetka Yamahy, trim klapy Humphrey, także wszystko wysokiej jakości i bazujące na bardzo dobrze znanych w branży podzespołach.
Poniżej mamy pokład z możliwością, tak jak wcześniej wspominałeś, nocowania w razie potrzeby dwóch członków załogi oraz toaletę, prawda?
Mhm. Pewnie. Mhm.
Za chwilę ją Wam pokażemy oraz mamy też część dziobową, do której sobie za chwilę przejdziemy.
Mamy wielokolorowe podświetlenie pokładu, które robi wielkie wrażenie, zwłaszcza gdy jest ciemno. Mamy tutaj różne możliwości kolorystyczne w bardzo ciekawych tutaj sekwencjach, na przykład takie czy takie. Jeśli ktoś chce wyróżnić się z tłumu, na pewno tutaj ma taką możliwość.
Wow. Czyli możesz nawet miksować te kolory, tak? Tutaj sobie jest pełna paleta barw, którą możesz podświetlić i to nie jest tylko podświetlenie tej części sypialnianej, tylko również części rufowej też.
Jak najbardziej. To jest podświetlenie całego pokładu tak naprawdę oraz kabiny.
Całego pokładu. Fantastyczne rozwiązanie. Dobra, to lecimy teraz na część dziobową. Jesteśmy na dziobie naszej V10 Top. Rzuca się w oczy tutaj ten materac, który jest otwierany. Tutaj mamy dostęp do, rozumiem, okna od sypialni pewnie, tak?
Tak, tutaj mamy luk dziobowy, który oczywiście znajduje się tutaj ze względu na zapewnienie bezpieczeństwa oraz wentylacji, powiedzmy, kabiny Mamy tutaj siatkę przeciw komarom, mamy tutaj
Przeciwsłoneczna też, żeby ograniczyć dostęp światła.
jak najbardziej.
Dwa cup holdery widzimy po obu stronach.
Ona, ta leżanka, może być na przykład, tak jak już wspomniałem, w bardzo różnych kolorach, tak jak powiedziałem już o materacach, które są w różnego rodzaju kolorystyce, wybierane przez naszych klientów w zależności od ich preferencji kolorystycznych.
Preferencji, tak?
Co warte wspomnienia, to również przeszycia, które, tak jak ty wspomniałeś, znowu tutaj nawiązują do tego motywu głównego, w którym się kierujemy, czyli takiej powiedzmy kustomizacji, tak? Czyli może klient jak w samochodzie marki premium wybrać przeszycia pojedyncze, podwójne lub też w kształcie plastra miodu. Nasi klienci bardzo chwalą sobie te opcje.
I z przodu mamy też pewnie bakistę na bakista dziobową.
Bakista dziobowa i tutaj również nasza łódka ma z pewnością piękną linię, w związku z czym nie chcieliśmy, aby kotwica, powiedzmy w klasyczny sposób, zaburzała linię dziobową, w związku z czym wymyśliliśmy, że będzie chować się do bakisty dziobowej i myślę, że fajnie byłoby, żebyście pokazali to waszym odbiorcom, że nasza kotwica sterowana tutaj z tego miejsca po prostu wysuwa się i tak jest.
Tak. I chowa po prostu w tej bakiście bezpośrednio. Fajne rozwiązanie, na pewno nie omieszkamy Wam go za chwilę pokazać.
Jeśli użytkownik tej łodzi zmęczyłby się słońcem lub też chciał odpocząć, na przykład na leżance, poczytać książkę lub po prostu chronić się przed słońcem, może tutaj zamówić u nas opcję Bimini, która dostępna jest w wersji dziobowej i rufowej. Natomiast tutaj oczywiście patrzymy na wersję dziobową, gdzie przy wykorzystaniu dwóch słupków z włókna węglowego, które umieszczamy w tych otworach, dokładamy do tego rozwijane bimini, które mocowane jest do dachu łódki. Dzięki temu uzyskujemy ochronę przed słońcem i możemy rozkoszować się wypoczynkiem, czytaniem książki, spożywaniem ulubionego napoju.
Dzięki temu możemy się uchronić przed spieczeniem jak rak.
Łódka V10 jest łodzią dzienną. Niemniej, jeśli użytkownik zechciałby popływać nią po zmroku, może wykorzystać do tego szperacz, który znajduje się na dachu.
To widać niemały szperacz i też bardzo fajnie designersko zrobiony, prawda?
Tak, dach i owiewka bardzo dobrze komponują się razem ze wspornikiem, który w kształcie przypomina halo montowane na bolidach Formuły 1, co jest kolejnym nawiązaniem do sportowego charakteru naszych łodzi.
Karol, podsumujmy sobie tą wspaniałą jednostkę i powiedz nam proszę, ile klient musi zapłacić za podstawową wersję tej maszyny.
Jeśli chodzi o cennik detaliczny, startujemy od 142 tysięcy euro netto. Jeśli chodzi o dodatki, to widziałeś, że ta lista opcji jest naprawdę spora i klienci mogą naprawdę puścić wodze fantazji, specyfikując swoją własną V10. Tak naprawdę mogą nawet otrzeć się o granicę 300 tysięcy euro, jeśli zamówiliby wszystkie możliwe dodatki.
Czyli granicą jest tutaj granica waszej wyobraźni, ale to jest w pełni zrozumiałe. Cały rynek jachtowy w ten sposób działa. Najważniejsza jest ta cena bazowa, od której startujemy, a później nie ma już limitów.
Natryskiwanie żelkotu i cięcie laminatu odbywa się w oddzielnych, zamkniętych i wentylowanych pomieszczeniach z naciskiem na ochronę środowiska i pracowników. Każdy klient V10 ma szeroki wybór, jeśli chodzi o kolorystykę i materiał zewnętrznych tapicerek oraz zabudowy kabiny. Ta super szybka polska łódź motorowa czeka na Was, na entuzjastów dobrej zabawy na wodzie. Zapinajcie szelki i zapraszam na bujanie.